Witam serdecznie, Szanowni Państwo. Jak sobie zorganizować sobotę popołudnie, to Państwo widzę, wiedzą najlepiej, zwłaszcza w chmurny dzień. Jestem adiunktem Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, kierownikiem świeżo powstałej Kliniki Medycyny Paliatywnej w kampusie na Lindleya, jednocześnie dyrektorem medycznym Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej, gdzie zarządzam kilku, kilkunastoma nawet jednostkami, w tym głównie opieki paliatywnej i długoterminowej. Jestem specjalistą medycyny paliatywnej. Ból jest zjawiskiem, które jest opisywane w dwóch kategoriach. Po pierwsze w kategorii odczucia fizycznego. No, czujemy, że nas coś boli, ale to jest tylko jedna strona medalu. Proszę zauważyć, że to jest to doznanie również emocjonalne. Z bólem wiąz- wiążą się emocje i przewlekły ból nie pozostawi tego bez naszego, naszego mózgu bez szwanku. Dojdzie do utrwalenia się wzorca bólowego. Dlatego też już od pierwszego zdania tej, tej prezentacji chcę Państwa uczulić, że każdy przewlekły ból staje się odrębną chorobą i nie wolno tego, do tego doprowadzić. Wykładnikiem klinicznym bólu jest oczywiście cierpienie, które odczuwamy. <clears throat> Konsekwencje bólu są bardzo istotne. Po pierwsze, no oczywiście obniżenie jakości życia, bo co to jest za życie, kiedy jest naznaczone bólem od pierwszych chwil po przebudzeniu aż do ostatnich, zwłaszcza kiedy człowiek chce się poruszać. Poza tym ból ogranicza zwykłe czynności dzienne, takie jak właśnie aktywność, zwykłą aktywność, nastrój, ale także oczywiście uniemożliwia wiele, wiele przyjemności, jak sport, czy, czy nawet jakieś dłuższe wyprawy, jazdę samochodem. Oczywiście zaburza sen, pozbawia możliwości, wpływa także na aktywność seksualną. Jest ogromnym obciążeniem społecznym, ponieważ przecież osoby, które doznają ciężkiego bólu, często muszą korzystać ze zwolnień lekarskich albo wypadają w ogóle z możliwości jakiejkolwiek pracy, nie tylko pracy fizycznej, ale w ogóle pracy, ponieważ myślą tylko o bólu. No i oczywiście ból pociąga za sobą bardzo duży wzrost kosztów leczenia, kosztów bezpośrednich, takich jak koszty leków czy interwencji domowych, hospitalizacji, wezwań, wizyt na sorze, ale także kosztu, kosztów pośrednich, takich jak ponoszonych często też przez pacjenta, nie tylko przez system ochrony zdrowia, takich jak transport, leki, leki bez recepty, tak chętnie w Polsce kupowane. My jesteśmy mistrzami świata. Oczywiście Państwo wiedzą o tym, że jesteśmy na pierwszym miejscu na świecie, jeżeli chodzi o suplementy, suplementy diety i leki bez recepty. Także pociągają konieczność zatrudnienia opiekunów, opiekunek i szereg, szereg innych. No i proszę Państwa, właśnie to utrata zarobkowania, która sprawia, że człowiek staje się zależny, nie może też wypełniać, spełniać swoich marzeń. Ból, proszę Państwa, mamy w zasadzie dwa rodzaje bólu, ale od początku. Ból może być spowodowany jakimś uszkodzeniem organicznym, ale może też nie mieć żadnej przyczyny fizycznej w organizmie. I wtedy ten ból nazywamy psychogennym. Ból psychogenny to nic innego niż maska, maska depresji. Ten ból jest wędrujący, ten ból nie poddaje się leczeniu żadnymi środkami przeciwbólowymi, a dobrze odpowiada na leki przeciwdepresyjne. Co więcej, ból psychogenny może nakładać się na organiczny i najczęściej tak jest, że jeżeli nieleczony albo źle leczony przewlekły ból organiczny prowadzi do wystąpienia depresji albo nasilenia depresji. Ten ból organiczny zasadniczo dzielimy na dwa rodzaje. Na ten, który jest wywołany poprzez stymulację receptorów, tak jak tu widzą Państwo na tym slajdzie, ukucie się na przykład igłą. I to jest ból receptorowy, inaczej nocyceptywny, no bo receptory bólowe nazywamy nocyceptorami. Oraz drugi ból, który nazywamy bólem neuropatycznym. Ten ból z kolei polega na tym, że uszkodzeniu ulega droga przewodzenia bólu aż do kory mózgowej, gdzie właśnie odczuwamy bodziec bólowy, oraz do ośrodków odpowiedzialnych za emocje i ewentualnie uszkodzenia tej drogi, która moduluje, moduluje, hamuje przewodzenie bólu. I wtedy ten ból jest dużo gorszy do leczenia. On jest zwykle oporny i dlatego jeżeli Państwo słyszą od swojego lekarza, że to jest ból z komponentą neuropatyczną czy ból neuropatyczny, to na pewno oznacza, że i wyższe leki, dawki leku będą potrzebne i nigdy nie jest to jeden lek, zawsze leczymy co najmniej dwoma le- różnymi lekami.
Najczęściej u pacjenta z nowotworem, zwłaszcza pacjenta, który ma uszkodzenia w strukturze kostnej, właśnie między innymi pacjenci ze szpiczakiem, to jest ból, ból mieszany, neuropatyczno-nocyceptywny, czyli taki, gdzie są obydwie komponenty. I ból kostny właśnie jest takim bólem, tego typu bólem. On wymaga poważniejszego leczenia i nigdy samemu, nigdy samodzielnie. Wreszcie na koniec chciałem powiedzieć, że nawet ten zwykły ból, który Państwo tu widzą, ten, ten receptorowy, to jeżeli to jest krótkotrwały, na przykład uderzyłem się w kostkę, no to to jest fizjologiczny ból. On mnie zawiaduje o tym, że muszę uważać, żeby uciekać, zabrać rękę z, z nad płomienia, załóżmy. To to jest fizjologiczne. Ale każdy ból przewlekły, także ten receptorowy jest patologiczny i wymaga leczenia. U pacjenta, który ma nowotwór, mówi się często o bólu nowotworowym, ale to, są dwie, to nie jest to samo. Otóż u pacjenta z nowotworem może występować ból nowotworowy, czyli taki, który jest wywołany, spowodowany przez sam proces nowotworowy, na przykład naciek, zniszczenie struktury tkanek, tkankowej, czy wydzielanie niektórych substancji, które będą e, e, uszkadzały struktury nerwowe. Lub bólem nowotworowym także jest ból spowodowany przez leczenie nowotworu, na przykład przez chemioterapię, radioterapię, czy na przykład leczenie chirurgiczne poprzez przecięcie nerwów, amputację. I to jest ból nowotworowy, ale przecież pacjent z nowotworem może mieć ból nienowotworowy, no bo przecież bardzo wielu pacjentów to są osoby starsze, a z wiekiem tego bólu coraz jest więcej. Przecież najczęstszą przyczyną jest choroba zwyrodnieniowa stawów. Kto z nas nie ma na przykład bólu, jak to Amerykanie nazywają, dolnych części pleców, tak? Czyli okolicy lędźwiowej. No kto z nas? No jakby Państwo chcieli tu podnieść rękę, to nikt by niech pewnie nie podniósł. Każdy z nas doznaje w pewnych okolicznościach tego bólu. Proszę Państwa, ból, teraz już skupiając się tylko na bólu nowotworowym, on jest bardzo powszechny, ale nie jest najczęstszym objawem u pacjentów z nowotworem. On dotyczy ponad połowy pacjentów na dowolnym stadium choroby, przy czym jeżeli mówimy o pacjentach, którzy mają prowadzone leczenie onkologiczne, no to tego bólu jest nieznacznie więcej, sześćdziesiąt prawie procent, bo to wynika przede wszystkim z aktywności choroby, ale także ze stosowanego leczenia, które też ma taki wpływ na, na występowanie bólu. Natomiast proszę zauważyć, że pacjenci, którzy są po udanym leczeniu nowotworu, jedna trzecia tych pacjentów ma przewlekły ból. Jedna trzecia pacjentów. A ci pacjenci będą żyli bardzo, bardzo długo i będą się mieli dobrze. W Stanach Zjednoczonych czterdzieści procent pacjentów żyje ponad dziesięć lat. I to, co, proszę pamiętać, pacjentów, którzy mają na starcie około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu lat, bo taka jest średnia zachorowalności na nowotwory. Więc, więc i ci pacjenci, jedna trzecia będzie niewolna od bólu, będzie wymagała przewlekłego leczenia. Natomiast oczywiście część pacjent, dla części pacjentów przebieg choroby będzie niepomyślny i wtedy mniej więcej dwie trzecie, sześćdziesiąt cztery procent pacjentów z zaawansowaną chorobą, czy metastatyczną, czyli tą z przerzutami, czy terminalną, będzie miało ból. Przy czym oczywiście to jeszcze oprócz tego, że jest ból przewlekły, to jeszcze są tak zwane zaostrzenia bólu nowotworowego, tak zwany ból przebijający. No i tutaj ich, jeżeli pacjent ma ból nowotworowy przewlekły, to pięćdziesiąt dziewięć procent tych pacjentów z bólem będzie miało także takie znaczne zaostrzenie wymagające szczególnego leczenia, szczególnymi lekami. Przy czym więcej tych pacjentów będzie w warunkach leczenia stacjonarnego, osiemdziesiąt procent, czyli oddziały medycyny paliatywnej czy, czy hospicja. Natomiast w poradniach oczywiście ci pacjenci będą mieli rzadziej zaostrzenia. Na jeden fakt chciałem zwrócić uwagę, mianowicie niezależnie od zupełnie od nowotworu, wiek jest bardzo istotnym czynnikiem występowania bólu, bo proszę zauważyć, że u pacjentów po sześćdziesiątym roku życia, a to cytuję badania polskie, bardzo dobre zresztą w moim przekonaniu, siedemdziesiąt osiem procent po prostu wszystkich osób po sześćdziesiątym roku życia ma dolegliwości bólowe. Przy czym, uwaga, jedna trzecia prawie to, są, to jest ból neuropatyczny, ten gorszy, ten wymagający poważniejszego leczenia. Następstwa natomiast tego, te, tego bólu są znaczne, no bo i zwiększają zaburzenia nastroju, a co za tym idzie, rozwijają się zespoły depresyjne, lękowe, zmniejsza się zadowolenie z życia, no i oczywiście z różnym skutkiem, ale ból może mieć wpływ na czynności codzienne, a nawet na wykluczenie danej osoby z życia codziennego. Starość. Mówimy o starości, no ale co to jest ta starość, tak? No to starość powyżej sześćdziesiątego roku życia? No może i tak, to coraz szybciej mnie to za chwileczkę mnie już to dotknie. Natomiast proszę Państwa, proszę zauważyć, że wraz z postępem wieku człowieka zwiększa się częstość chorób i, zwie-, i, i ta wielochorobowość powstaje, czyli im starszy jest senior, tym więcej będzie miał chorób. Ale co ciekawe, proszę Państwa, bólu jest coraz mniej. Czy to korzystne zjawisko? Nie, proszę Państwa. Dlaczego nie? Dlatego, że te osoby najbardziej chore, te, te z bólem, nie dożywają sędziwego wieku, dlatego jest mniej bólu. Także to jest, to jest mylące bardzo.
I teraz jedną rzecz, na jedną rzecz chcę zwrócić uwagę, że pacjenci po lewej stronie, którzy mieszkają w swoim własnym domu, ale mają zagwarantowaną opiekę, załóżmy domowego, domową opiekę paliatywną, gdzie przychodzi pielęgniarka, lekarz, fizjoterapeuta, psycholog, mają rzadziej ból niż osoby, które są wtłoczone na przykład do oddziału, czy, czy, czy do hospicjum stacjonarnego, czy do D P S-u, czy gdziekolwiek, tam gdzie nie ma tej opieki, prawda? Natomiast proszę Państwa, i tak osoby z kolei, które mieszkają same w domu i nie korzystają z fachowej opieki, mają częściej ból niż te osoby, które są gdzieś już zaopiekowane. Z kolei proszę pamiętać, że kobiety częściej odczuwają ból i znaczniej, aczkolwiek to panowie się bardziej skarżą i kwilą nad sobą. Także tutaj mamy wrażenie, że to my jesteśmy tacy czuli. No niestety nie, panowie. My po prostu lubimy zwracać na siebie uwagę. Natomiast kobiety rzeczywiście i mają i częściej, i mają większe natężenie. Średnio. Z tą średnią to trzeba bardzo uważać oczywiście, no ale oczywiście pamiętajmy, że ból jest spowodowany także nowotworem, tak bym powiedział. Natomiast proszę zauważyć, że szereg chorób występuje razem u takiego, takiej, takiego pacjenta, bo i cukrzyca, i choroby neurologiczne, choroby przede wszystkim układu kostno-stawowego, choroby metaboliczne, dna moczanowa, przecież bóle mięśniowo-powięziowe. Czy to wszystko razem może występować? No jeżeli, i co jest ciekawe, średnio są to trzy lub więcej lokalizacje bólu, przy czym w każdej lokalizacji u pacjenta może być inny charakter, inna przyczyna tego bólu, etiologia, a więc inaczej powinien być ten ból leczony. Ale tak jak powiedziałem, ze średnią trzeba bardzo uważać. Jeżeli ból występuje, to ten ból jest co najmniej umiarkowany, ale do, do silnego, czyli N R S to jest taka skala od zera do dziesięciu. Jeżeli jest powyżej trzech, to już jest ból umiarkowany, dziesięć oznacza najsilniejszy możliwy do wyobrażenia. A więc jest to zwykle ból znaczny średnio. Tylko pamiętajmy, ta średnia jest myląca, bo jeżeli zobaczymy, dzisiaj z rana widziałem pana, który wyprowadzał pieska, to wiedziałem, że średnio mają trzy nogi. A więc są osoby, które doznają bólu i mają tego naprawdę dużo, są osoby, które tego nie mają. Więc jeżeli już występuje ten ból, to naprawdę wymaga specjalistycznego leczenia. Dlaczego musi boleć? No dlatego, że mamy choroby cywilizacyjne, że nie ruszamy się, to na pewno zła dieta ma wpływ, niska świadomość medyczna i słabe zachowania prozdrowotne, stereotypia, starość, nie radość. Wcale nie, starość może być radością. Samolecznictwo, to jest, na to zwracam uwagę, to jest przyczyna utrwalenia się wzorców bólowych. Zła dostępność do fizjoterapii, to też oczywiście wiele, wiele można było uniknąć, gdyby można było sprawdzić. I na koniec Nieumiejętność leczenia bólu. Po pierwsze, nieznajomość leków, albo co prowadzi do źle dobranych leków i to jest powszechne. To nie jest tylko w naszym kraju, ale to jest powszechne. Oraz nieznajomość zasad leczenia. Z reguły zbyt małe dawki są stosowane. Nie tylko źle dobrane leki, złe, zbyt małe dawki. I na koniec istnieje zjawisko opiofobii czy opioidofobii, jak Państwo wolą, czyli lęku przed opioidami, przed narko-, narkomanią, że się uzależnię. To jest, to jest powszechne po stronie pacjentów, rodzin, ale przede wszystkim po stronie lekarzy, którzy są nieświadomi, że to działa właśnie w drugą stronę. No, na koniec jeszcze też bym wspomniał niesprawiedliwa refundacja, ponieważ w Polsce niektóre leki, zwłaszcza morfina, jest refundowana tylko w zależności od rozpoznania, co jest po prostu nie, niesłuszne, niesprawiedliwe, niedobre i niezgodne z pra-, z prawami człowieka, co podkreślam, piszę do każdego ministra, zmiana kolejnej minister, więc teraz na pewno napiszę jutro o tym do niej. Proszę Państwa, sześćdziesiąt pięć procent cierpiących na ból przyjmuje lek przeciwbólowy, czyli jedną z przyczyn, dlaczego boli, jest to, że nie leczymy bólu, dlatego boli. Do lat osiemdziesiątych nie było wiadomo, jak należy leczyć ból nowotworowy. Były różne pomysły, które upadły wraz z ogłoszeniem, e, opracowaniem przez jedenastu ekspertów Światowej Organizacji Zdrowia e, koncepcji, którą, e, leczenia bólu, pierwszych wytycznych na świecie, i, i które zostało opublikowane cztery lata później. W H O nie wiedziała, co zrobić z tymi wytycznymi, ponieważ w tamtych czasach oni, ci, ci eksperci zaproponowali, żeby leczyć morfiną. No jak morfiną? No przecież tylko co się sześć lat wcześniej skończyła wojna w Wietnamie, dziesiątki tysięcy amerykańskich żołnierzy wróciło do domu uzależnionych od opium, od morfiny, a wy mówicie, leczcie morfiną. No więc nie, nie było tej akceptacji. No ale w końcu opublikowano w osiemdziesiątym szóstym roku pierwsze, pierwsze zalecenia, czyli jeszcze nie mają nawet czterdziestu lat od chwili ukazania się. Natomiast wraz z opublikowaniem rozpoczęto dziesięcioletnie badanie prospektywne do przodu, które miało udo-, sprawdzić, czy te zasady są skuteczne i bezpieczne. Co się okazało? Po ośmiu latach przerwano te badania, bo ci, co się stosowali do zasad właśnie z tych wytycznych, uzyskiwali skutek w osiemdziesięciu sześciu procentach pac-, przypadków. Biorąc pod uwagę, że do dyspozycji była tylko morfina i kodeina, to chyba bardzo dobry wynik. A teraz mamy tyle leków. Mamy w zasadzie wszystko, co potrzebujemy. Jakie są zasady główne leczenia bólu nowotworowego? Po pierwsze, Każdy pacjent ma prawo do leczenia bólu i to bez zwłoki. Jeżeli taka zwłoka, jeżeli, jeżeli lekarz zwle, zwleka z leczeniem bólu, poddaje chorego torturom. Jest to zrównane w, w, w orzecznictwie europejskim z poddawaniem torturom. A więc należy domagać się natychmiast leczenia bólu. Może nie wszystkich pacjentów wyleczymy z każdej choroby, ale przynieść ulgę możemy, tu i teraz. Następnie my leczymy ból zgodnie z najnowszymi zaleceniami praktyki klinicznej, a więc nie z tymi z osiemdziesiątego szóstego roku, absolutnie nie, tylko z tymi, które są opracowane, które są najnowsze. Pewnie w przyszłym roku będziemy opracowali nowe. Obowiązuje natomiast indywidualne podejście do każdego pacjenta i każdego bólu, ponieważ każdy rodzaj bólu inaczej wymaga innego leczenia. Oczywiście my wiemy, czym należy zacząć leczyć ból, żeby w większości przypadków, w dziewięćdziesięciu paru procentach odnieść sukces czasami spektakularny, natomiast musimy i tak indywidualnie podejść do każdego przypadku. Więc nie można stosować plasterek na wszystko. Właśnie plasterek jest najgorszym sposobem leczenia bólu zwykle na samym początku. To doustne leczenie czy oksykodonem, morfiną, czy innym lekiem o powolnym uwalnianiu jest podstawą leczenia bólu silnego u pacjenta z nowotworem, a nie plasterek. Właśnie podstawą leczenia są i będą, proszę Państwa, opioidy. Kanabinoidy nie będą. Tutaj te, te leki mogą być wspomagające, natomiast nie będą na pewno, czyli konopie nie będą zasadniczym lekiem przeciwbólowym, bo za słabo działają. Ale leczenie tego bólu jest empiryczne. Proszę się nie zrażać, jeżeli lekarz zapisze leki, ten lek przeciwbólowy, kolokwialnie mówiąc, nie chwyci, to nie istnieje krzyżowa oporność bólu na analgetyki, na leki przeciwbólowe, więc lekarz zmieni. To nic dziwnego, proszę Państwa. Tak właśnie się dzieje z, z, z leczeniem bólu. Natomiast mamy na koniec dwie kwestie. Po pierwsze, czy opioidy są te, które są rekomendowane jako leczenie podstawowe, zasadnicze, czy są bezpieczne? Tak, to są najbezpieczniejsze leki, jakie istnieją na świecie, ponieważ morfina nie ma dawki maksymalnej. Taka przeciętna dawka dobowa doustna to jest sześćdziesiąt miligramów, ale miałem pacjentów, którym dawałem gram, dwa gramy, trzy gramy, ponad trzy gramy dziennie. Trzy tysiące, tak? Natomiast w literaturze jest i siedem gram i trzydzieści dwa gramy. Natomiast, proszę Państwa, najbardziej niebezpieczne z punktu widzenia pacjenta są niesteroidowe leki przeciwzapalne. Pracując przez dziesięć lat w klinice gastroenterologii, na każdym dyżurze przyjmowałem pacjenta po Krwawieniem z górnego odcinka przewodu pokarmowego, to krwotok jest zagrożeniem życia. Po pojedynczym przyjmowaniu niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Proszę o tym pamiętać, żeby samemu nie szafować tymi lekami. I ostatnia rzecz, czy można się uzależnić od opioidów? Można, ale pod warunkiem, że nie ma się bólu. Jeżeli pacjent ma ból przewlekły i otrzymuje opioid o powolnym uwalnianiu, to i otrzymuje wystarczająco wysokie dawki, nie za niskie, to uzależnienie jest praktycznie prawie niemożliwe. Prawie. Bardzo, bardzo rzadko. Jeżeli uzależnienie występuje, to zwykle u chorych, u których już było uzależnienie od jakiejś substancji psychoaktywnej w przeszłości. Wtedy czy stosujemy opioidy? Tak, stosujemy, tylko liczymy się z tym, że musimy dać już dużo wyższe dawki z racji tego, że już organizm jest nawykły do substancji psychoaktywnych, wymaga wyższych dawek, ale leczymy oczywiście. Tylko wybieramy takie, które nie nadają się do euforyzacji. Są takie, mamy takie, które nie powodują euforii. Ta słynna drabina analgetyczna, czyli sposób takiego stopniowego wybierania dawek, rodzajów leków, proszę Państwa, jest nieaktualna. Już dawno jest nieaktualna, także Światowa Organizacja Zdrowia w dwa tysiące osiemnastym roku też to podkreśliła, że to jest znaczenie historyczne. W tej chwili najważniejszą rzeczą jest to, żeby rozpocząć leczenie bólu umiarkowanego czy silnego opioidem. I najczęściej, najlepiej, jeżeli to będzie właśnie tak zwany silny opioid w małej dawce. I rzutując tak, jak, czy, jak wygląda współcześnie to całe leczenie? Oczywiście jest to raczej kierowane do, do specjalistów, ale proszę zobaczyć, jeżeli ból jest słaby, to to jest ten pierwszy stop, stopień właśnie bólu, no to mamy niesteroidowe leki przeciwzapalne, paracetamol. Tutaj można spróbować samemu się leczyć, ale lepiej poprosić lekarza. Jeżeli ból jest umiarkowany, to ten drugi stopień tej drabiny analgetycznej, no to najczęściej jest stosowany tak zwany tramal, tramadol, tak? To jest, on jest za dużo stosowany, niepotrzebnie. Natomiast w chwili obecnej preferuje się niskie dawki tych silnych opioidów, takich jak morfina, oksykodon, czy niedostępny w Polsce hydromorfon, <clears throat> czy tapentadol, który mamy też w Polsce. No, bo trzeba pamiętać, że tramadol, on będzie działał tylko w bólu umiarkowanym, natomiast te wszystkie pozostałe już ustawimy w małej dawce, będzie niezależnie od tego, jaka będzie progresja choroby, czy jakie będą zniszczenia w, w organizmie, to już będziemy mieli pacjenta ustawionego na dużo bezpieczniejszych lekach. Oczywiście, jeżeli jest, ból jest bardzo silny i jest stabilny, to możemy wtedy sięgać po silniejsze leki, jak fentanyl, buprenorfina w plastrach czy metadon.
I zawsze wspomagamy się, zwłaszcza w bólu kostnym, bólu neuropatycznym, tutaj lekami nazywanymi przez nas koanalgetykami, czyli to będzie na pewno magnez, suplementacja magnezu, o tym nie wolno zapominać, trzeba, trzeba pamiętać, żeby mieć dobry poziom magnezu, stopień, stężenie. I leki specyficzne, które dodajemy w bólu neuropatycznym czy w bólu kostnym. I tak to wygląda. Natomiast, proszę Państwa, nie wspinamy się po drabinie. Od razu, jeżeli sięgamy po lek w zależności od natężenia bólu. Jeżeli pacjent przychodzi do lekarza i ma ból umiarkowany, czyli ten drugi stopień, to już powinien dostać niską dawkę morfiny czy oksykodonu najlepiej. Oczywiście w formie długo działającej, nie szybko działającej. Proszę Państwa, na zakończenie chciałbym, żeby Państwo zapamiętali takie pięć wykrzykników. To jest mój apel, pięć wykrzykników. Pierwsze, że ból przewlekły zawsze świadczy o chorobie. Ból przewlekły zawsze jest chorobą. Na to trzeba zwrócić uwagę i ból może być pierwszym objawem groźnej choroby, na przykład uszkodzenia, złamania patologicznego. Trzeba, trzeba od, z tym natychmiast iść do, do, do lekarza, bo można wiele rzeczy jeszcze uchronić. Może być zespół ucisku rdzenia, ale można uchronić jeszcze pacjenta przed utratą chodzenia czy, czy, czy nietrzymaniem moczu i kału. Dalej, trzecia sprawa, trzeci wykrzyknik, jeżeli samodzielne leczenie, to leki bez recepty naprawdę tylko krótko i samemu lepiej tego nie robić. I zatem czwarte, gdzie należy leczyć? Zawsze pod kontrolą lekarza. Ból przewlekły. Można oczywiście u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, bo coraz więcej lekarzy bardzo dobrze leczy ból. Można się udać do poradni leczenia bólu. Ja Państwa zachęcam, jeżeli to jest ból no, u pacjenta z nowotworem, to najlepiej się udać do poradni medycyny paliatywnej, bo oprócz bólu są jeszcze inne problemy, komplikacje, które warto by było rozwiązać i to jest chyba najlepsze miejsce. Ja taką też poradnię prowadzę. Co więcej, co z pacjentem, który nie może się poruszać, bo może czy zła, ma złamanie na przykład, tak, no może tak się zdarzyć. Też nie ma problemu. Można przecież poprosić o skierowanie do domowej opieki paliatywnej, tak zwane hospicjum domowe. Proszę Państwa, hospicjum domowe to nie jest dla tych osób, które są całkowicie wykreślone z, z leczenia onkologicznego. Można prowadzić równolegle, nawet najlepiej, wcześniej, dlatego że wtedy są objawy wszystkie leczone, a pacjent, kiedy udaje się na podanie leku do, w trybie załóżmy jednodniowym, no to jest po prostu idzie, jest wypisywany, znaczy zawieszany i ma jedną i drugą formę opieki. Jedna drugiej nie wyklucza i absolutnie hospicja niektóre domagają się zaświadczenia, że jest zakończone leczenie onkologiczne. Absolutnie tak, to jest, nie, to jest bezprawne. Państwu się należy domowa opieka paliatywna. Jeżeli chory nie chodzi, to dlaczego ma iść do poradni? Niech to przyjdzie do niego poradnia, prawda?
I tak będzie właśnie w przyszłym roku. I ostatni wykrzyknik, nie wolno być obojętnym na ból. Trzeba, jeżeli jest lekarz obojętny, czy to, to należy po prostu udać się po pomoc gdzie indziej i też zwrócić uwagę, żeby tak nie było. W Polsce, to jest ostatni slajd, dostępne są wszystkie potrzebne leki przeciwbólowe, wszystkie są refundowane dla państwa. Więc i co więcej, każdy lekarz ma prawo wypisywania leków wszystkich opioidowych i ma obowiązek. Nie ma czegoś takiego, że nie ma dostępu do recept albo nie ma uprawnień do wypisania. Każdy lekarz, który, nawet ten, który tylko co skończył staż i zdał lekarski egzamin końcowy, to absolutnie już bez specjalizacji może wypisać każdy lek państwu. Serdecznie dziękuję. Życzę Państwu życia bez bólu. Gdyby Państwo jednakże potrzebowali pomocy, to adres do mnie był.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
A może jak są jakieś pytania, no to jeszcze prosimy.